Witam Was w szóstym odcinku. Dziś porozmawiamy o popularnym micie o zniszczonym na uśpionych lotniskach lotnictwie radzieckim. A dlaczego piszę, że porozmawiamy, a nie obalimy? No, dlatego, że częściowo jest to prawda. Związek Radziecki faktycznie stracił na lotniskach od 1000 do 2000 samolotów w początkowym okresie wojny. Mitem jednak jest przyczyna tej straty. Opis wydarzeń z 22 czerwca zwykle zaczyna się tak. Nad pogrążone we śnie lotnisko nadlatują nagle niemieckie samoloty, huk bomb, szturmują jak na poligonie, ludzie uciekają na wszystkie strony, palące się samoloty i hangary. A kończy się tak. W dywizji lub pułku nie zostało już żadnych sprawnych samolotów, dlatego piloci i mechanicy zabrali się ciężarówkami na wschód. W tym i następnym odcinku powalczymy z tym mitem. Zacznijmy od tego, dlaczego w czasie II wojny ataki na lotniska były rzadkie i nie przynosiły większych efektów. Najpierw to lotnisko trzeba trafić. Bombardowanie w wysokości 300-400 metrów z bombowców horyzontalnych dawało prawdopodobieństwo trafienia około 10% w całe lotnisko, przy braku przeciwdziałania ze strony obrony. Bombowce nurkujące już dawały pewność trafienia w lotnisko, ale ich Niemcy mieli na froncie wschodnim maksymalnie 300 sztuk. Tymczasem w zachodnich okręgach wojskowych Rosjanie mieli 1 stycznia 1941 roku 477 lotnisk, a do czerwca ta liczba musiała się zmienić na większą. Więc na jedno lotnisko nie przypada nawet statystyczny jeden Junkers 87. A przypominam, mówimy tu o trafieniu w całe lotnisko. Tymczasem samoloty na nim są zwykle rozśrodkowane i zamaskowane, strzela obrona przeciwlotnicza i w każdej chwili może pojawić się w powietrzu któryś z samolotów obrony. Wiemy, że alarm bojowy został ogłoszony przed atakiem niemieckim, więc nie powinien on być żadnym zaskoczeniem. Trafienie w samolot stojący na ziemi w tych warunkach jest praktycznie niemożliwe z żadnego bombowca. Przy dużej ilości atakujących i bombardowaniu po całości zwiększa się oczywiście szansa trafienia, ale przy porównaniu sił widzieliśmy, że przy podanej liczbie lotnisk Niemcy nie mieli po prostu czym ich zbombardować. Ponadto trafienie w lotnisko i nawet w samolot na nim to dalej nie jest zniszczenie. Samolot w powietrzu jest bardzo podatny na uszkodzenia. Każda dziura może okazać ostatnią, a ten na ziemi? To się wyklepie, powie mechanik. Te same uszkodzenia, co strącają samolot z nieba, na ziemi to tylko okres potrzebny do jego naprawy, zwykle kilka godzin. I jeszcze jedna przyczyna, przez którą nie atakowano lotnisk. Są to piloci. Najważniejszą częścią lotnictwa nie są samoloty, tylko ludzie. Samolot jutro przyjdzie nowy, ale wyszkolić pilota to zwykle co najmniej rok nauki, a strącony nad obcym lotniskiem z zasady trafia do niewoli i jest stratą bezpowrotną.
Oczywiście znajdziemy przykłady uderzeń na lotniska w czasie II wojny. W kwietniu 1944 roku około 500 amerykańskich samolotów wykonało uderzenie na 11 niemieckich lotnisk, niszcząc około 50 maszyn. I taki rząd wielkości strat otrzymamy w przypadku ataku na bronione i przygotowane lotniska. Dla równowagi 22 czerwca 1944 roku atak Niemców na lotnisko w Połtawie, gdzie stacjonowały amerykańskie samoloty po bombardowaniu Niemiec. Niemcy zebrali kilkadziesiąt samolotów i zniszczyli około 50 maszyn. Jednak, jak relacjonują Amerykanie, obrona przeciwlotnicza nie istniała, a samoloty były ciasno upchane jeden koło drugiego. Jak widać, rząd wielkości zniszczonych samolotów to 40-50 sztuk. Gdzie tutaj mówimy o tysiącach 1941 roku? Co się stało na radzieckich lotniskach? Być może wyjaśnia to Nikołaj Skripko w swoich pamiętnikach. W czerwcu dowódca III Korpusu Bombowego stacjonującego koło Smoleńska, czyli 600-700 km od linii frontu. Tu cytat. Rankiem 22 czerwca na naszym lotnisku zaczęły lądować myśliwce z pułków lotnictwa frontu zachodniego. Po ciężkich walkach powietrznych wiele z nich nie mogło wylądować na swoich zniszczonych lotniskach, więc przekierowano ich do nas. Koniec cytatu. Żaden myśliwiec po walce nie doleci tak daleko. Ponadto, jak ustaliliśmy wcześniej, na pewno większość lotnisk w strefie przyfrontowej nie mogła zostać zniszczona z uwagi na bardzo nieliczne lotnictwo niemieckie. Więc zaczyna nam się rysować przyczyna zniknięcia tysięcy samolotów. Rozwiniemy ten temat w następnym odcinku.